Zamierzam uderzyć twoją twarz. W twarz. Dzień dobry, witam was w szkole stania. I oblałeś.
Hej, masz na to licencję?
Nie weźmiesz mnie żywcem.
Puk, puk.
To tam.
Drzwi. Ej, wiesz, że marchewki są dobre na wzrok?
Okłamałeś mnie.
Hello. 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 Oh no.
O, piesek.
Uważaj, kochanie, on ma nóż.
A nie, wcale nie mam. No, a teraz wszyscy gleba. Witaj, burgerze.
Kiedyś byłem krową.
A teraz najzabawniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałeś, z naprawdę bardzo daleka.
Jabłka.
He's a magical pony flying through the sky on a magical.
Zestrzel go.
Nie mam zielonego pojęcia, jak oddychać.
Co tam rysujesz, kochanie?
Rysuję misia!
Szybko, nie myśl o kotach.
Leci samolot!
Czy ktoś tu jest lekarzem?
Ja jestem!
Więc jesteś frajerem.